Cześć wszystkim, z tej strony Power i witam was tak w tym odcinku Just Cause'a, który miałby, miałby się zrobić cały wcześniej. Ok, wziąłem sobie ten, tego oto helikoptera, mam nadzieję, że mi sporo po-, pomoże w tej misji. Mam dostać się do tego obozu i później chyba na jakiś statek, z tego co się nie mylę, czy coś takiego. Okej, dobra, zaczynamy.
Okay, Rico, bad news. We thought we got all the missiles.
Let me guess. C I A up to its old tricks.
<laughs> You got it. Our friend Carmona was right. There's a little rogue missile system to deal with.
Great.
Mendoza has nuclear missiles on his personal destroyer. Take the Jaeger and blow the ship, the missiles, and the bastard El Presidente too. Then guess what? Maybe you'll get a little vacation. Hell, I'll even come with you.
Have fun, Rico.
Okej, tu mi kurwa respie tą łódkę, ale ja...
Say, Rico, you ready for some cloak and dagger action? El Presidente has three long-distance missiles on his ship. All you gotta do is make sure that they never launch. The guy that programmed the missiles is at this army base not far from here. He keeps three suitcases containing the key code sequences for the missiles right with him. So go there and borrow those suitcases, Rico, okay?
Okej, on tam mi proponowali łódkę, ale ja wolę raczej powietrzne transporty. Mam nadzieję, że nie rozwalą mnie tak jak po prostu tak jak próbowałem zrobić to jedno podejście na szybko. <clears throat> A mianowicie mniej więcej już wiem, gdzie są walizki. Nie wiem, postaram się, tu mam drugi poziom pościgu, także bez helikopterów. Postaram się ich tutaj... Don't kill him. Po prostu zbierzemy szybko walizki i ucieczka stąd, nie? I lecimy dalej. Będą do mnie strzelać, ale... Fakajcie się jakoś, naokoło ich obiegnę może. Wiecie, oni tu... No będą srogo nakurwiali po prostu. Rob-, zrobił się trzeci poziom pościgu, ale to wraz nie ma helikopterów. Także wiecie, jest luz wtedy, nie? Jak bierzemy trzecią walizkę i idzie do, do helikoptera. Naszego.
Damn fine work, if I may say so. You still got the magic, Rico. Bring the blueprints down to the harbor. Make use of that underwater scooter if you want to stay clear of the Triton patrollers.
Dobra, i teraz powinny wkroczyć helikoptery, ale w tym naszym jebaczu... O skurwysyny, zepsuli mi go. Nie. Tak chamsko go obstrzelali.
Tak po prostu, gdzie jest ten kurwa helikopter? Tam jest. A masz giń. Dobra, to ja biorę to. Czymkolwiek to jest. Ich kurwa rozjadę. Skurwysynów. Staramy się stąd jakoś wydostać. Nie wiem, da się wyjechać przez tą bramę? Da się, dobra. Że jest luz. O. No dobra, spoko. Mamy kolejny helikopter. Dobra. Dzida stąd jak najszybciej, kurwa, bo to srogo nakurwiają. Ej, no. To jest trochę, wiecie, niesprawiedliwe. Oni mi tamten helikopter tak po prostu zepsuli.
Damn fine work, if I may say so. You still got the magic, Rico. Bring the blueprints down to the harbor. Make use of that underwater scooter if you want to stay clear of the Triton patrollers.
Dobra, on teraz jest w lepszym trochę stanie. Tak na start. Może teraz mi się uda nim tak szybko odlecieć, wiecie. A dobrze, że go tu miałem w sumie. O, tam jest helikopter gdzieś. Tak nisko? O, nie to. Zestrzelimy go sobie. Gdzie ja mam kurwa lecieć teraz? Widzę, że zbliżam się do celu. To jest chyba na tego jebacza. Po prostu. osiemset metrów, siedemset. Mogę go zestrzelić?
Shit, Rico, Mendoza's leaving. But the important thing is to blow the ship. Deal with him later.
Mendoza nam spierdolił. A co, i my będziemy tak po prostu just like that na statku, czy mamy do niego podlecieć? Nie no, mamy podlecieć. Okej, tu coś do mnie chce chyba. Będzie strzelało. Muszę go namierzyć, dziada. No obracaj, że się szybciej. No, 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 okej. No i patrzcie, no to, to już było czyste chamstwo. Ja się obracałem jak głupi, kurwa. Zdjąłem go, on zdjął mnie w tym momencie. Ej, to coś do mnie jeszcze nakurwia innego. A, masa powtórek, masa powtórek, kurwa. Ej, no to już było w ogóle bez szans. On mnie po prostu ten statek chyba nakurwia, tak po prostu. Tak, patrzcie. Jaki motherfucker. Chuj, pierdolę to.
Spróbujemy się spadochronem dostać. Przecież nie wątpię, by mi się to udało. Dobra, tu są schody. Helikopter sobie gdzieś poleciał. Pewnie stwierdził, że zostałem zestrzelony. Naprawdę, nawet w wodzie nie ma sprintu. To boli bardziej niż wszystko inne. I leci do nas drugi helikopter jakiś. Ale no chuj, no trudno. Mam karabin wyjęty? Mam. Tutaj z tego co wiem...
You're screwing up, Rico! Get that ship!
No ginże. Z tego co wiem, tutaj nie jest jakaś nieskończona liczba, liczba wrogów, jak wszędzie i kurwa indziej. Tylko wiecie, helikopter może być uciążliwy, dlatego bym go sobie zdjął po prostu. Co ja mam tu zrobić? C cztery. No uciekaj, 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 schowaj się gdzieś. To chyba trzeba wysadzić i tam... O kurwa, prawie się zabiłem, serio? Jeszcze dwa kody, okej. Wiecie co, to trochę boli, że ja się prawie sam zabiłem. Ale fuck this, powinno mnie już chyba ustawić na statku, nie? Nie. Myliłem. Jak ja się bardzo myliłem. Ile oni tam mają tych rakietnic? Kurwa. Seriously? Obstrzelam go, kurwa. Nie, chuj, nie udało się. No wiecie, no standardowo u mnie. pięćset razy powtórz. Spierdalam stąd. No, włącz ten kurwa spadochron. Tak chciałbym tutaj w miarę wylądować.
You're screwing up, Rico! Get that ship!
Kurwa. Gdzie jest bazuka? Gdzie jest moja bazuka? Tu jest. Giń. Tak, serio? Jeszcze kurwa jeden? To nie mówcie, że nie trafię go. No pięknie. Okej, może ja to załatwię grenate'em.
Dobra, tak było lepiej. Jeszcze mam dwa takie punkty zrobić, co? Tego kolegę bym kurwa zdjął. Dobra, po nim. Jak ja tam mam wejść? Z drugiej strony, jak znam życie. Dobra, okej, tutaj jest drugi, tu jest jeszcze jakiś... A i oni mnie nie widzą? Ja do nich strzelam, oni mnie nie widzą. Tutaj sobie rzucę grenade. Grenade nie mniej dojebie niż te C cztery jebane. Powinien sobie z tym poradzić świetnie. Okej.
All right, all right, I get the message.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden kot mi pozostał i epicka ucieczka do wody. No to oczywiście apteczki nie mają. Już tu słyszę, kurwa, helikopter. Zdjąłbym go, kurwa, na samym wstępie tylko. Nie wiem, czy go trafi. No, serio? Mam chyba jeszcze jedną rakietę? Mam. Kurwa, dwa wybuchy naraz, pięknie. Dobra, i się powinna odpalić animacja wybuchającego statku. Że widzicie, no nie było to takie trudne, jakby się wydawało, a, a jednak, no... Życie, nie?
Okay, Rico. Very nice.
Misja ukończona. No, no, no zapisz, no. Kurwa, dlaczego jestem na jakiejś latarni? Gdzie to mnie wyrzuciło? Boże gro, what the fuck? No przecież sobie stąd nie zajdę. No otwieraj ten spadochron, jełopie. No dosłownie nie wiem, no bardziej kurwa zjebanego miejsca, żeby mnie gra wyrzuciła, to już nie było. Ale okej, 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 dobra. E, mianowicie, co ja bym teraz chciał? Ja na pewno bym chciał do kryjówki. E, dobra, nieważne co, kurwa, lecimy do kryjówki. E, podładuję sobie po prostu zdrowie i stan amunicji moich wyrzutni rakiet. Wiecie, to jest najlepsza broń na helikoptery niestety. Szkoda, że ona ma taką małą pojemność. Jeee. Drzewa, jebać drzewa. Kurwa, gdzie ja jestem? Oczywiście nie wiem, czy mi będzie potrzebny helikopter, najwyżej później się tu wrócę. Ja chcę tylko podreparować swój stan. Tutaj stan amunicji, oczywiście, ciach, ciach.
No i biorę kolejną i biorę ewakuację do odprawy. Ha! Just fun. Zresztą ja mógłbym się tam przelecieć, ale po co tracić tyle czasu? Zresztą tracę też sporo czasu na lądowanie, bo ja jestem w tym bardzo zdolny. Ktoś strzela do mojego, kurwa, kolegi, który mnie ewakuuje. Super. Yeah. No dobra, ty, Gonzales, czy jak ci tam, kurwa, inny. What I are I am doing now, teraz, w tym momencie? Tu nikogo nie ma. Mam iść tam, super. Wezmę sobie mój kar... A, helikopter po mnie leci, takie cwaniaki. To ja sobie tu zostanę. Poczekam sobie w czerwonym dymie. Jak oni mnie chcą zabrać? Czy ja mam się do nich jakoś wstrzelić? Gdzie oni, kurwa, są? Ty tylko na mnie nie wyląduj. Ej, ej, ej. Co, mam wsiąść? Nie, nie, nie. Okej, dobra.
Rico, we got ourselves one big mess. Mendoza has retreated to his private presidential island. Finish him off, Rico. Now!
I co, przejmę sterowanie śmigłowcem, czy...
Head to his island, find him, then kill the son of a bitch once and for all. Look, Rico, we've had our problems, but I gotta warn you. The island is crawling with Black Hands.
Aha.
Get your ass to the palace right now. The president's there getting some rest and who knows what else. Why don't you go tuck him in? Permanently.
Czuję, że będzie grubo. Ej, no, nie mam kontroli nad nim żadnej. No dobra, gro, ale... Seriously? Oni, ja musiałem wyjść? Ja się tam mam dostać na pieszo? Dobra, oddawaj ten motołódź w moim imieniu. O, zdmuchło go z łodzi. Pięknie. Dobra, no ale to, to bo jakieś na etapy to podzielone będzie, czy nie? Bo, bo ja nie wiem, czy ja tak dam radę za pierwszym. Okej, płyń, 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 płyń. A będzie tu jakiś pojazd, czy coś? Ja już mam jakiś pościg? Nie, dobra, chuj. Nie, no mam pościg. Nie, nie mam. Nie wiem, coś mi się tu pojawia się i znika.
Co ja tu mam zrobić, gro? Czekajcie, ja sobie zobaczę w ogóle, może jakieś... Yy, udaj się do Pałacu Prezydenckiego. Bądź gotowy na wszystko. Super. Świetnie być tak poinformowanym. Żem nawet nie mógł biedny kurwa sobie dopłynąć tam. Niestety. Gdzie ja teraz będę? No w śmigłowcu znowu, no super. Mogę tylko wysiąść z pojazdu. Oddawaj łódkę. Chodź no tu i oddaj łódkę. Zestrzeliło mnie coś, kurwa, nie wiem skąd. Że wiecie, to nie było miłe. Nie wiem, tu w sumie nic nie widzę nawet. Czy by tu coś było naokoło mnie. Czekajcie, ja sobie słuchawki trochę przyciszę. Bo ta łódź strasznie wyje. Nie wiem, to ten strzelał, kurwa, coś mnie tu zestrzeliło, ale jak? No tak, tu multum ludzi, kurwa, i helikopter jakiś. To się, kurwa, rakietnicami się nakurwiają, ja pierdolę. Giń, kurwa. Mianowicie ja nie wiem, co tu się wyprawia, po prostu może będę biegł przed siebie i w miarę, kurwa, likwidował zagrożenie. Nie wiem, czy ja, kurwa, swoich wykańczam, czy nie swoich, nie wiem, nie mam pojęcia. To wszystko, kurwa, lata naokoło mnie. Nie wiem, czy to był mój. No ku... Ej, kurwa, serio? Co to, kurwa, ma być? Po prostu co tu coś wybucha koło mnie. Wszędzie. No żadnego pojazdu mi gra nie dała, no to jest chamstwo wręcz. Tu wszystko wybucha. Pomocy! Tam się jakieś kurwa czołgi latają, biegają, tu jest jakiś ziomek. Ja sądzę też, że apteczek też nie będzie. A to jest chyba mój jakiś, nie, on do mnie strzela, no. No giń rzecz. Się po prostu wszystko bombarduje naokoło. No, widzicie wy to? To jest kurwa nie do przejścia.
Jak tam kurwa dotrzeć? O, czołg, nice. No i se go nie wziąłem. Nie, wiecie co ludzie, wiecie co ludzie? Tej jednej misji kurwa robił nie będę. Po prostu. Nie będę robił tej jebanej ostatniej misji. Przejdę od razu do Just Cause dwa, bo nie mam zamiaru się jebać dłużej z tą grą, jeżeli to robi takie kurwa pojebane zadania. Także yy, no mam nadzieję, że ta przedostatnia misja, bo to sądzę, że to jest ostatnia misja albo jedna z dwóch ostatnich misji. Yy, po prostu podzielone na jakieś kurwa popierdolone części i kurwa mam to głęboko w dupie. Więc okej, zapraszam. Yy, jutro pokażę się już Just Cause dwa i dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, cześć.